Helena, a jestem zmęczony do cholery pierdolonej. Co za kurwa zgubiłem szerebę wczoraj na plazie, tam starej kompetencji. Wiesz, o czym mówię, guby. Dulara, formuła stanęła boza. A Pol ten z boku go krzyczał Bostena i Terry i krzyczał wolność, wolność, policja, policję. Te fioletowe bestki, kurwa. Fioletowe. Bo co to, kurwa, zielone apety? Nie, u nas fioletowe robię. Tam w na niemieckiej fulposie. Kurwa, kurwa zielone. To co to robimy balba? Z kumalo? Na strół? Wesele? Czy na wesele? <laughs> Czarował, czarował, pestka, pestka. Rzuć tą kurwa robotę, Ząbel. Rzuć tą robotę, Zambel. Ta, to nie Batis, krzyczał za Bambelen. Coś tu, coś tuka, tuka, kolepeta. Klara, kurwa. A jeżdżą po ladzie, tutaj wiesz, leżą po ladzie. Tak. Siaklary, siaklary fioletowe. Takie bóle. Takie bóle. A się opada, jest taka paruba. Jeden z drugim z czapką taką, Bogu, <laughs> Zapolą, skurwysyńskie. A jak ciężka pała, to się krzywi, kurwa, bo za ciężka bóla przy kołnierzu. Wiesz, co tutaj, kurwa, pisane jest, kurwa, rysi. Co? Może jak? A może być? Tam go schowałem. Hombrejszek, Wulbelt, Gulentablet. Rzym, obazy pozdrawiają. O, Polacy. <laughs> Tu na lustra brakuje, na lustra brakuje. Pały leża, brudasy zasrane, kurwa, pięki pierdolone supaki, supaki. Jacka mi tutaj lupę przywiesi z rublowrada. Fulena, fulena, bo rozpierdolę grupę całą tutaj. Całą, całą kurwa jebaną. I podskoczy kopaler z Głogowa, to i go kurwa jebnę kurwa bombą.
Słuchaj, Walszel, Zumbelski, to ja tutaj jestem, mam Potocki. <laughs> Żulka, żulka, żulka. Na lewą stronę krainy, kurwa, banza. Banza, bula. Niech się bawią chłopaki, kurwa, za dolary. Szople do Polski. Na lepszy procent, kurwa. Na lepszy procent, kurwa, banalski. Co on myślisz, kurwa, że ja żartuję, banat? Wczoraj pan, prokurator wczoraj pan patrzył na bole i mówi do mnie: Boleski, Boleski. Szuka, szuka, szuka. Wąchem, wąchem, bo kurde, kurde, kurde. Myśli, że zabił. Tu mam moja mama. Co? Sembra rowa. Na kratach szyper świeci polajki polu krzyczy blutusku, blutusku, blutusku ładny. A my wszyscy w szufladach szukamy, szukamy, szukamy pieniędzy, bo to trzeba pracować, zobaczcie, a nie pierdolić szelą i robić kepę, kurwa, wszędzie blosowską. Nie Polski? <laughs> To ombel, kurwa, ombel, <laughs> polski. Italiana boleska rura, boleska rura. <laughs> Żongle, żongle, zumble. To ja tutaj mówię, kurwa, bolesny. To mój teren, kurwa, na razie mój teren. Szopa to tam pod kampetem jest, wszyscy kablejem, kablejem. Luple, luple i sprzedają, sprzedają wszystko w pizdu. Cwelicho jebane w dupę kopane kurestwo. Nie ma bumblera, mi tutaj muszę wylokuju. Już byłem bazę ci, kurwa, pokazać. Pamiętaj, ja tam wrócę, bo tam masz dwa domy, kurwa, chuju jebany. Myślisz, że co, że ci popuszczę patysie? To są moje domy, kurwa. Moje domy, kurwa. A, kultura i sztuka obywatelski. Płaci coś tam w Lesznie do kurwy Pelt? Czy nie płaci jeszcze, kurwa, kutas jebany? To wodza, wodza szuka, kurwa, chyba. Albo lepsze panie, kurwa, bo ponoć poleskie same, kurwa, Ukrainki. Na Nyski, kurwa, przylatuj do Falła i powiedz, że tu trzeba wziąć prasę, prasę i przeczytać dobrze, co tu się dzieje do kurwy w tym lubuskim jebanym, bo tu, kurwa, chujowy towar, kurwa. Same ruskie, kurwa.
No. Pościąga Chińczyka, kurwa, pogonić, kurwa, jebanego i tyle, nie wiesz, jak to tam platowski, kurwa. A ja tam się pierdolić nie będę, ja się nie bawię już, już nie mam siły, kurwa, wiesz, lufara, pantarza, kobola i to pobonga robić. No, tam go schowałem, nie? Mówi, lepiej szukaj, kurwa, palancie. <laughs> Tu jeden, kurwa, schowany był lufar. Wiesz, bazenka, bazenka, lubanka. <laughs> Ale ja mam lepsze do ciebie sprawy tutaj. Ty z Warszawy bagol. Tam pula, bierz, kurwa, te stale moje i kuple na $500 szybko, kurwa. Bierz, bierz, bo tu będzie miliony warte. Bo tu początek apetytu. No. Co ci tu jeszcze wystawić? Lupy ci swojej nie wystawię, bo to moje miasto tam w Nowej Soli. Tam są moje chłopy. Tam są moje chłopy, kurwa. Ale tu porządek trzeba zrobić, lupera. Posprzątać, kurwa, do komposta, kurwa, do komposta. No. O, runtel, runtel, kurwa, pieniężny. Dolar, kurwa, samplerski, kurwa. Samplerski, o, kurwa, samplerski. Sułek Blaze. Przyjadę tam na Warszawę chwilę, zobaczyć, czy, kurwa, Zumbet jest to z konotentów, kurwa, poleciał, kurwa, dobrze, wiesz. Bo ci robię dobrą robotę grapeltą. No a ty się, kurwa, ciszysz tu mi, kurwa, i lepra robisz. Uj, kurwa, rób rabla, bo kurwa cały świat się patrzy na to. No. Biznes to biznes, bo tu nie ma lota dobrego, to dobra ziemia, kurwa. W Polsce dobra ziemia. Dziura dziurawa, kurwa. Zobacz, co PiS robi, kurwa. Kurwa. No bo laski, kurwa, rządzić chce do chuja, a nie wiedzą, jak kurwa latają suploty, kurwa. No, gdzie się kupuje kopę, kurwa. No, do chuja pana wafla, pracownicy, kurwa, państwa. Fioletowi, kurwa, ble! Palacze, kurwa, palacze, kurwa, zasrane. Zazula robią kule, kurwa, rozumiesz? Kule zazula robią, kurwa, za 5 centów, kurwa. Na ucho, na ucho, bla. <laughs> Co myślisz, kurwa, że żartuję? Na rękę mówię, na rękę. No, brawo, Besyjski. Moskwa też jest gula, bo stara, kurwa, mądry chłopalu, pastyny. Tusa, tusa, tusa. My tu, kurwa, rządzimy, nie rury?
Chcecie palanta? To rumaltu, kurwa, do roboty. Lubuskie posprzątać mi tu, kurwa, porządki porobić, tu, kurwa, z brudusami. Z Głogowa i z innych kularów, kurwa. Tam w leśnie masz dwa balety do wzięcia, kurwa, bo są ponoć puste, kurwa. Bo już byłem na obserwacji. Ameryka, Ameryka, kurwa, a co to Ameryka tam, ty stary, to wiązer, kurwa, ban sensu, kurwa, podróżnikiem jestem, są clear. Podróżnikiem są clear. <laughs> Co tam, bo ja film kręcę pewnie o spał, kulesko. Ale powiem ci szczerze, te fioletowe palanty to kurwa szczepią się, kurwa, wiesz, w samochodzie, jak mnie widzą. Bum, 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 kurwa, pały jebane. <laughs> Żublerskie, kurwa, do wyjebania, <laughs> kurwa. Dawać, kurwa. Wszystkie zęby prawie mam. Widzisz, kurwa, jaki koń jestem? Badeski, kurwa, badeski, kurwa. No. Puntu, buntu, buntu, kurwa. Tutaj go mam, tutaj go mam. Tam schowałem. Rozumiesz, kurwa. A tu? A niech kopie, kurwa, kopie, pół ogrodu wykopie, to znajdzie, kurwa. No, to narza, kurwa, znajdzie, to narza, kurwa. Tą dmuchaną, bo nie walę, widzisz, kombany żadnej, bo mnie wkurwiła jedna i żadnej nie walę, to kombana znajdzie zachowanego, kurwa, gumowego, kurwa. Bo w domu nie trzymam, bo wiesz, gumowa lala to, kurwa, trzeba na dworze ją suszyć po każdym robercie, kurwa. Wiesz, jak to zambela się wali, kurwa, w kaloryfer, nie zambeli. Jak się zakopotem, jest zakopotem. No, w kaloryfer, kurwa. Tam w kaloryfer, kurwa. Dupala, kompara, kurwa. <laughs> Ja lubię kurwy jebane fanty, kurwa, fanty, kurwa. Sprzątają skurwysyny zębenskie, kurwa. Dobra, kończę ampa, bo i tak humpys nie zrozumie, kurwa, tylko bunkut zrozumie, ty tam z Warszawy, lupa, lupa, lupa z Warszawy, up! Tu do Lubuskiego, kurwa, porządek robić, porządek robić, bo tu burdel i śmierdzi, kurwa. Tylko mi nową sól zostawić, kurwa, do chuja, bo to moje miasto. Moje miasto, Zambelskie, Przyjeźdzkie, kurwa, Kulesko, kurwa, Zambelskie. Tam jest gól, tam wolna stopa. No, pojeżdżę jeszcze tam, zobaczę po tych wsiach, kurwa, gdzie są kapataty, lupatety, kolory i bałagan.
Co ty, kurwa? W układach byłem. Ja jestem święty aniołek, kurwa, bożynki, bożynki. Tam go schowałem, panie prokuratorze, tam go schowałem. Boli, boli serce, królewsko boli. <laughs> Co go schowałem? Gumową lalę, kurwa. Ja mówię, turecko, turecko. No co mam ruchać, kurwa, jak się zaprzysiągłem, kurwa, za miłość do Lesta. No, to walę gumowca, kurwa, w kaloryferze. Jak się żyje, kurwa, tutaj? Szampańsko, kurwa, szampańsko, ko, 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 ko. To już mówią na mnie, że ja kurczak jestem, kurwa. Szmaty jebane, a wiesz, jak hipnotyk jestem dobry, kurwa. Umiem czarować, kurwa, ostro. <laughs> No i zmusić kantem gościa, Rex. <laughs> Na śrubokręt, Rex. Czarownica ze mnie, bla. Straszna blaka. No, mam z Warszawy do Lubuskiego, porządek tu, chłopali, chłopali. Porządek, bo tu kurwa capem jebie, kurwa, mówię ci, tu zero kurwa kompetencji, kurwa, u ciebie tu porządek. Przyjadę tam z Wrocławia do ciebie. A, przyjadę, przyjadę, przyjadę na tango, kurwa, na tango. Jak masz dobrą antennę, to się w rodzinę wkleimy może, co? Może polubisz Maltesa, no kurwa, porobimy, kurwa, dobrze bazik, pokój, kurczę, no. Strzelimy na rulę, kurwa, wiesz, w grę, kurwa, na jednego platera po rusku, kurwa. A gombazem na strzała w bólach, myślisz, że się boję? Wpadaj na stół, kładź, kurwa, to sobie zrobimy szumplę. Na jedną ruską grę, kurwa. Dobra, kończę mowę i lepiej spierdalam. A chuj w dupę czarny. Chuj w dupę czarny.